Podczas wczorajszej sesji prezydent Anna Mieczkowska przedstawiła projekt uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości, który zawiera podniesienie stawki do maksimum. Swoje uzasadnienie prezydent rozpoczęła prezentacją.
Czerwony wykres pokazuje dochody z PIT w budżecie państwa. 70 ponad 8 miliardów. Niebieski pokazuje wpływy z udziałów w PIT-cie, w podatku dochodowym od osób fizycznych naszego miasta. I proszę zobaczyć, jaki odnotowaliśmy spadek. To są liczby, z tym się nie dyskutuje.
I właśnie przede wszystkim liczby wywołały burzliwą dyskusję wśród radnych.
Na nic nie mamy wpływu, nic nie możemy, w związku z tym sięgamy do pieniędzy, sięgamy do kieszeni Kołobrzeżan najgłębiej, jak tylko możemy, po to, aby jakoś ten budżet skleić, bo to jest najprostsze, to jest najłatwiejsze. To, o czym pani prezydent mówi, a nawet monitoruje za pomocą środków masowego przekazu, że brak jest wpływów kilkadziesiąt milionów złotych do samorządu, to przypomnę, że to jest tylko półprawda, bo druga prawda jest taka, że te pieniądze, które rzekomo miały trafić do samorządu, trafiły do kieszeni Polaków, do kieszeni również mieszkańców Kołobrzegu, dlatego że przypomnę, że obniżył się podatek z 18% do 12%. Przypomnę, że mamy PIT 0, który też oddziałuje przecież na wpływy.
Trudno jest dzisiaj mówić o bezradności samorządów, bo ma pan po prostu, panie radny, bardzo niską samoocenę, jak pan mówi, że samorząd dzisiaj nic nie może. Bo może i to dużo może. My reprezentujemy nasze wspólnoty, a ja czuję się bardzo mocno zobowiązana wobec naszych mieszkańców, kołobrzeżanek i kołobrzeżan, by reprezentować ich interesy i bronić ich interesów. A zapobieganie kryzysom, ale również zabieganie o środki, które złagodzą te kryzysy, to jest mój obowiązek, więc robię to tak, jak mogę, wszelkimi dostępnymi metodami i środkami, nie bacząc na konsekwencje.
Pani prezydent jest pierwszym prezydentem w historii tego miasta, który zastosował stawki podatków od nieruchomości do maksymalnych stawek ustalanych na poziomie centralnym. Żaden prezydent miasta wcześniej nie pokusił się o to, żeby Radzie zaproponować tego typu rozwiązania. Tak? W związku z tym o wiele uczciwiej byłoby powiedzieć, to jest moja polityka, ja uważam, że tak powinno być, zaproponowałem to już rok temu, w związku z tym będę trzymała się co do tej sprawy w sposób konsekwentny.
Czy te podatki rzeczywiście tak mocno zburzą budżet naszych mieszkańców? Każdy wydatek się liczy, ja wiem, ale tak można powiedzieć przykładowo w ciągu roku średnio za jedno mieszkanie do 60 metrów zapłacimy jednocyfrowy wzrost sumę, czyli około 9 zł.
Za domek jednorodzinny 90 zł. Mówię o skali rocznej, rozłożony na różne, na cztery, jak Państwo widzą, transze, bo tak się płaci podatek.
Pani prezydent nie uwzględniła wpływów wielu milionów, kilkudziesięciu milionów złotych, które trafiają do nas z funduszy rządowych na inwestycje. Pani o tym zapomniała, oczywiście. To nie są pieniądze, jeśli chodzi o... To nie są pieniądze, które możemy na bieżące wydatki i bardzo dobrze, bo jak patrzę, jak gospodarujemy pieniędzmi od kilku lat, no to dzięki Bogu mamy pieniądze na inwestycje, które możemy realizować.
Powiem tylko krótko, no najłatwiej teraz jest usiąść w wygodnym fotelu opozycji i mówić, że my się nie zgadzamy. No oczywiście, no, tylko że państwo na tą chwilę nie zaproponowali nic w zamian. Jeżeli nie podwyżka podatków poprzez taką uchwałę, to co? Zadam takie pytanie na koniec. Dziękuję.
Co do oszczędności, oczekujecie Państwo od nas, że wskażemy. No ja bym właśnie oczekiwał od Państwa, że to wy wskażecie, że pójdziecie w drugą stronę, pokażecie, gdzie oszczędzacie. Przygotujecie ze 100 punktów oszczędności.
Ja bym chciał pani prezydent podziękować za tę garść bezcennych informacji, które dostaliśmy na samym początku dyskusji nad tą uchwałą w formie tej prezentacji, tylko mieszkańcy Kołobrzegu mają to gdzieś. Niepotrzebne są te prowokacje, bo gdyby nie ta pierwsza prezentacja, to nie mielibyśmy tej dyskusji, która się w tej chwili przetoczyła, bo dyskusja odbyła się na posiedzeniach komisji. Dziś mieszkańcy po tej sesji wyjdą poprzez nasze media z przekonaniem, że Rada Miasta znów podniosła podatki. Tak? A zupełnie inaczej by to wyglądało, gdyby pani prezydent zamiast pokazywać nam, jak to wygląda w Siemyślu, w Rymaniu czy w innych miejscowościach, pokazała nam, na co te 2,5 czy 3,5 miliona, które uzyska z tych pieniędzy, chce przeznaczyć.
Po długiej wymianie zdań radni ostatecznie uchwalili zmiany. Za wzrostem podatku od nieruchomości głosowało 12 radnych, przeciw było 8. Według nowej propozycji podatek od nieruchomości za budynki mieszkalne wzrośnie o 11 groszy za metr kwadratowy, to jest ze stawki 89 groszy do złotówki za metr. Budynki związane z działalnością gospodarczą zapłacą 28 zł 78 groszy.